Musicie Państwo wziąć także pod uwagę, że nasza partia jest naprawdę w tej chwili bardzo aktywna. Tylko że o tym jakoś się nie mówi. Są oczywiście nawet sprawozdania z poszczególnych wystąpień na spotkaniach, są jakieś tam pojedyncze wzmianki, ale o tym, że trwa wielka akcja, o której tu jeszcze kilka słów będzie powiedziane i tylko nie przeze mnie, no o tym właściwie nie ma nic. Właściwie nic. I stąd apel do Państwa, no jedna z bardzo ważnych w tej chwili telewizji, największa telewizja informacyjna w Polsce twierdzi, że ogląda ją dziesięć milionów ludzi. Ja bardzo chętnie w to wierzę, tylko to naprawdę jest tak potężne rynek, że do którego warto się zwrócić, żeby ludzie to wiedzieli, bo to jest niezwykle ważne, bo oddzielne spotkanie w powiacie, w powiecie, no ma jakieś znaczenie, ale jeżeli ludzie będą wiedzieli, obywatele, wyborcy będą wiedzieli, że wszystkie powiaty, już prawie wszystkie zostały odwiedzone, no to jest coś zupełnie innego. Jeżeli będą wiedzieli, że za chwilę, już bardzo niedługo zacznie się objazd wszystkich gmin, no to też to jest, jak sądzę, istotna informacja. Jeżeli będą wiedzieli, że wbrew temu, co bardzo często jest twierdzone, także przez no, doświadczonych publicystów, my przygotowujemy program, co dwa tygodnie jest konferencja programowa, niedługo już ta pierwsza wersja programu, jeszcze taka nie do pokazania publicznego, ale taka wewnętrzna będzie już gotowa, oceniana, recenzowana. Jeżeli Państwo wiedzieli, że za chwilę dwudziestego czwartego rozpoczyna się cykl spotkań z młodzieżą akademicką. Nie wszędzie uczelnie się na to zgodziły, ale w pewnych miejscach się zgodziły i, i będą tego rodzaju spotkania, że za jakiś czas, to będzie już pewnie wiosną, będą także kampusy młodzieżowe w poszczególnych, w poszczególnych województwach. Znaczy jak dobrze pójdzie, to w szesnastu. Czyli krótko mówiąc, że trwa przygotowanie do tej decydującej bitwy, bitwy o przyszłość naszego kraju. I apeluję o to, bo niczego więcej tu zrobić nie mogę. Wszystkie te media są całkowicie niezależne, ale apeluję o to, żeby jednak o tym mówić, a nie sprowadzać, nie interesować się tak bardzo. Oczywiście ja nie mam prawa tutaj nikomu niczego zabraniać. No, incydentami, incydentami, które powtarzam, są niebezpieczne, niedobre, bardzo niedobre, ale to są tylko na tle ogólnej aktywności partii incydenty.